WOJTEK 13. 5 złotych. Siema, pozdrowionka będzie Ola Live.
Będzie, później. Po telefonach Olka.
Dyżur stomatologiczny.
Halo, dobry, zadzwoniłem się do dentysty.
Dyżur stomatologiczny.
Halo. Dozwoniłem się do dentysty.
Dyżur stomatologiczny.
Proszę pani, bo ja przed chwilą się wywaliłem na schodach i chyba wszystkie zęby wybiłem i mi krew leci z buzi.
No to trzeba przyjechać.
A czy ta, jak ta, ja się na miejsce?
Jeszcze raz?
Ja miejsce.
Nie rozumiem pana.
Ja miejsce.
Jakie miejsce? Przedstawiłam się, jest to dyżur stomatologiczny. Jak pana boli, to zapraszam.
Halo, dzień dobry, bo tatusiowi leci krew z buzi i on nie może mówić. Słyszy mnie pani?
No ja rozumiem, wiem, że się przewrócił. No to musi przyjechać. Przez telefon mu nie poprawi się.
Tak. I on się pyta, czy się znajdzie dla niego miejsce u doktora dzisiaj.
No to jest dyżur, więc może przyjechać. A gdzie wy mieszkacie?
Proszę pani, bo mu tak krew z pyska leci, ja się boję.
Ale gdzie wy mieszkacie?
Proszę pani, w Warszawie my mieszkamy.
A na jakiej ulicy?
Na Wita Stwosza my mieszkamy.
Bo taki sam dyżur jest na Emilii Plater 21. I tam tata też może.
Proszę pani, bo ja się bardzo...
Jak tatę boli, to proszę przyjechać. Przekaż mu, że może przyjechać.
Ale mu tak leci krew z pyska, że on nie te. Tata, trzymaj panią i załatw to, proszę.
Nie rozumiem ciebie. Jak tatę boli, to niech przyjedzie.
Halo, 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 proszę pana, halo?
Proszę pana, jak pana boli, to niech pan przyjedzie, bo ja pana nie rozumiem.
Roszpunka. 5 złotych. Nuc za follow na Insta, Roszpunka.
Ta, ja nie mogę mówić.
No to nie wiem, no jeśli się pan przewrócił, no to ja nie wiem, przez telefon trudno jest rozpoznać, no musi pan przyjechać. Proszę pana, tłumaczę, przewrócił się pan, proszę przyjechać. No to nie wie pan, gdzie pan dzwoni?
Co?
Na Bryły. Bryły 6. Proszę pana, Bryły 6, proszę przyjechać. Dziękuję, nie mogę rozmawiać więcej.
Halo? Halo. <laughs> Ja pierdzielę.